Cześć, cześć, dzień dobry, witajcie na kanale ZajawkiMimi w poniedziałek trzynastego stycznia. U mnie dzisiaj piękne słoneczko za oknem, natomiast na termometrze parę kresek poniżej zera. Kochani, Daga dała mi znać, że wybiło dwieście pięćdziesiąt subskrypcji na moim kanale, za które bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Także to jest czas na to, aby zrobić rozdanie. Przygotowałam wyzwanka do tych, które Wam ostatnio pokazywałam. Dołożyłam jeszcze cztery dla równego rachunku, żeby było trzydzieści. Może Wam pokażę. To wyzwanko to jest, polega na tym, aby rzucić kostką, sprawdzić w legendzie, ile musimy odłożyć i zapisać w kwadraciku, natomiast dodatkowo wykreślamy sobie cyferki z kółeczka. Tu mamy trzy takie kwiatowe motywy, dwa matematyczne, dwa uzbieraj ze mną na kwotę stu złotych, gdzie odkładamy po dwa złote i uzbieraj ze mną na kwotę pięćdziesięciu złotych, gdzie odkładamy po złotówce. Tu mamy owocowe szaleństwo w ilości dwunastu sztuk, bo tak jak mówiłam, pierwotnie był zamysł dla osoby, które, dla której to robiłam, żeby jedna karta była na jeden miesiąc. I tu mamy z motywem z końmi, Dzień Mężczyzny, na nowy odkurzacz na kwotę siedemset złotych, kot, kot, wielkanocne, tu na nowe meble na dwa tysiące i Dzień Babci i Dziadka. Kochani, to są wyzwania prototypowe, czyli ich jakość to nie jest taka jakość sklepowa, ale no, nie umniejsza to nim, im, żeby damy radę odkładać kasiorkę. Aby wziąć udział w rozdaniu, należy pod tym filmem zostawić komentarz hashtag papi, być subskrybentem mojego kanału, być osobą pełnoletnią oraz być mieszkańcem naszego kraju, bo paczka będzie realizowana na terenie Polski. To chyba wszystko z... A nie, jeszcze do kiedy? Czekam na Wasze zgłoszenia do czwartku. W piątek rano zrobimy losowanie. Wszystkim życzę powodzenia. Osoby chętne zapraszam do pozostawienia komentarza hashtag papi pod tym filmem. I co, widzimy się w piątek na rozdaniu. Pozdrawiam, pa!